Się Marek Groj, jestem właścicielem firmy EasySoftware. Produkt, na który dostałem dofinansowanie, to Easy Project, pierwsza polska aplikacja online do zarządzania projektami. Tak naprawdę chciałbym Państwu opowiedzieć, jak to wygląda naprawdę. Jak już dowiedziałem się o 8.1, bardzo, bardzo dużym problemem w mojej głowie było to, czy aby na pewno. Ponieważ dotacja wiąże się z wieloma formalnościami, trochę się tego bałem. Samo stworzenie aplikacji na pewno byłem przekonany, że rynek przyjmie tę aplikację, natomiast nie byłem pewny, czy jestem w stanie tak dobrze skonstruować wniosek, zaplanować swoje pracę na tak naprawdę 2-3 lata do przodu, aby się wiązać z Unią. No jak widać, udało się i tak naprawdę nie jest tak źle. Prace rozpoczęły się od zebrania ofert. Mówiłem, że jestem programistą, że mam jakieś spore doświadczenie, natomiast nawet z tym moim pięcioletnim doświadczeniem nie podjąłbym się zatrudniania programistów, dlatego całe prace IT są wyoutsourcowane. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo. No jak już miałem wszystkie oferty, czy to na marketing, czy to na usługi IT, czy na hosting, to dopiero wtedy zacząłem konstruować wniosek. Łatwiej było mi po prostu manipulować kwotami, które w tym wniosku się pojawiały. Wykonałem około 70 telefonów do różnych agencji reklamowych w Polsce. Pytaniem, czy będą w jakimkolwiek stopniu zainteresowane współpracą lub zakupem takiej aplikacji. Tak naprawdę chyba to dopiero utwierdziło mnie w przekonaniu, że to, co robię, to za co się zabieram, ma jakiś sens. Uzyskałem odpowiedź na poziomie 60%, natomiast pytanie było takie, czy ci ludzie są się w stanie spotkać ze mną, żeby o tym porozmawiać, a nie czy zakupią tą aplikację. W zasadzie od połowy zeszłego roku rozpoczęły się prace projektowe, takie prace projektowe w mojej głowie. To było mniej więcej w tym samym momencie, kiedy wniosek został złożony. Od wtedy powstawała taka dokumentacja z opisem całego systemu, z wymaganiami odnośnie agencji reklamowych, z wymaganiami odnośnie IT. No i to zajęło mi pół roku. Rozliczenie pierwszego etapu, bo to akurat zakończyłem wczoraj. Są to 2 miesiące pracy. Rozliczenie rozpoczęło się tak naprawdę w pierwszej połowie czerwca. Wtedy wszystkie dokumenty jakby zaczęły trafiać na kubki. Jest tego bardzo dużo, ponieważ wtedy muszą być w tym pierwszym etapie, ja miałem Nie wiem, 6-7 umów między różnymi firmami. One wszystkie muszą być dostarczone, protokoły odbiorów też muszą być dostarczone, faktury, potwierdzenia przelewów. No to jest dosyć spory stosik. Natomiast moim zdaniem są to ważne dokumenty dla PARP-u i przydatne. I jest to tak naprawdę sensowne, że PARP o te dokumenty poprosił. Problemy, jakie napotkałem i które troszkę mnie zaskoczyły. Pierwszy i największy to jest bank. Źródło finansowania no jest bardzo ważną rzeczą i mało jest pewnie firm, które działają na rynku poniżej roku i mają sobie milion do wydania na projekt. Więc idzie się do banku i się mówi, że się dostało dotację, no i ten bank powinien dać pieniądze. Tak to wyglądało w mojej głowie. No niestety tak nie jest. Pod koniec listopada pierwszy raz spotkałem się w banku, w którym usłyszałem, że udzielają kredytów pod dotację, a pod koniec lutego dowiedziałem się, że ja jednak nie mam szans. Czyli przez 4 miesiące cały czas się kontaktowaliśmy, praktycznie spotykaliśmy się w każdy piątek. Ja przygotowałem zawsze stertę dokumentów, stertę analiz czy wykresów, już nie pamiętam. Więc przez 4 miesiące byłem głównie zajęty staraniem się o kredyt. No i pani w końcu powiedziała, że moja zdolność kredytowa to jest nie tam 100 tysięcy nawet, to jest 3 tysiące. <clears throat> Więc taką kwotę możecie sobie zabezpieczyć dotacją. Może ktoś będzie miał więcej szczęścia. I drugi bardzo, bardzo duży problem to jest dotrzymywanie terminów. I to jest zarówno dotrzymywanie terminów mnie wobec RIF-u czy PARP-u, czyli przygotowywanie wszystkich dokumentów na czas, ale czy także dotrzymywanie terminów przez podwykonawców, bo gdy podwykonawca zaczyna się spóźniać, to powoduje także opóźnienia z mojej strony względem PARP-u, bo do tego PARP-u trzeba te dokumenty wszystkie wysyłać. I to czasem blokuje. Stąd taka moja rada, może troszkę chamska, ale mówcie wszystkim, że na przykład projekt ma być rozliczony z końcem czerwca, a w dokumentach parpowych jest tak naprawdę miesiąc później. Czyli zostawcie sobie ten miesiąc na wszystkie opóźnienia. Outsourcing, tak jak mówiłem. Ja z doświadczeniem nie podjąłbym się zatrudniania ludzi w IT. Zaleta tego też jest taka, że ja pochodzę z Opolszczyzny i tam mam zarejestrowaną działalność, a mój główny podwykonawca IT jest z Warszawy, pierwsza agencja reklamowa jest z Gdańska, a druga agencja jest z Krakowa. Biuro, które projektuje dla mnie wygląd całej aplikacji, jest z Wrocławia i nie jestem jakby ograniczony terytorialnie. Problem na Opolszczyźnie też jest taki, że wszyscy poważni programiści wyjeżdżają do Gliwic lub Wrocławia, bo są lepsze zarobki i praktycznie nie da się zatrudnić poważnych programistów w Opolu.
Outsourcing też jest o tyle fajny, że można na tej firmie dosyć dużo wymagać. Znaczy na swoich pracownikach nie jesteśmy w stanie dużo wymagać, żeby dotrzymywali terminów, natomiast już na firmie zewnętrznej tak. Co więcej, możemy sobie podpisać takie umowę, żeby nam ta firma płaciła kary umowne i wtedy ten miesiąc jakby zapasu to jest tak naprawdę plus dla nas, że my dostajemy jeszcze jakieś pieniądze od tej firmy z powrotem. Konsultacje prawne. To jest super ważne. Ja z uwagi na moje studia miałem rok prawa IT i jest to szalenie skomplikowane. Zupełnie bardzo prosty przykład. Polskie prawo jest skonstruowane tak, że jeśli wysyłamy do kogoś zapytanie ofertowe o 20 kg jabłek, żeby one zostały dostarczone na przykład na ulicę Bagatela 12 dzisiaj o 12, a ktoś na to odpowie, ja mam 20 kg gruszek i jestem w stanie dostarczyć na ulicę Bagatela 12 na godzinę 12 i my odpowiadamy na to, że to jest ok, to to, że pytaliśmy o jabłka, jest kompletnie nieważne. W IT na takie zapytanie ofertowe, które ma mniej więcej stronę, dostajemy odpowiedź na 40 stron, że my jesteśmy w stanie zrobić to, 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 za takie, takie pieniądze. I wtedy bardzo ważne są małe, małe kruczki, małe słówka, które tam są użyte, że zamiast zrobienia takiego modułu, my tam damy taki, bo taki mamy gotowy. Niestety z 4 zapytań ofertowych, które dostałem, takim rzetelnym było tylko jedno. Audyt. To się wiąże z konsultacjami prawnymi. Warto tam sobie dodać taką klauzulę o tym, że w każdym momencie możemy zrobić sobie audyt na przykład bezpieczeństwa kodu. Wtedy sobie i powiedzmy ten audyt nas kosztuje 20 tysięcy, bo to jest taka standardowa kwota. Okazuje się, że jak taki audyt się zrobi, to wraca do nas 50 tysięcy na 50 tysięcy skarg umownych ze względu na błędy istniejące w tym kodzie, w tym produkcie, który już powstał. Wszystkim się wydaje, moim zdaniem, że no nie będziemy działali bez własnych serwerów i wszyscy wrzucają to we wniosek i tam się na przykład podaje kwotę 150 tysięcy na te serwery, a okazuje się, że przez pierwsze 3 kwartały, przez pierwsze nawet półtorej roku te serwery w ogóle nie są potrzebne, wystarczy hosting czy wynajęcie dwóch, trzech serwerów dedykowanych za 150 zł miesięcznie. A te serwery stoją, marnują się. No, jest to moim zdaniem rozwiązanie bardzo, bardzo mało elastyczne.